Cześć wszystkim, Natalia z tej strony. I jak zwykle... Nie, dzisiaj nie jest jak zwykle, dzisiaj nie ma ze mną Jacka, jestem sama, bo chciałam wam poopowiadać o jednej z, z rzeczy, którą bardzo lubię oprócz książek, komiksów, filmów i seriali i podcastów, które nie tylko nagrywam, ale także namiętnie słucham. Są to audiobooki. <laughs> Moja przygoda z audiobookami zaczęła się jeszcze jak byłam małą dziewczynką. Moja mama kupowała mi kasety z bajkami albo wypożyczała z biblioteki, więc no jakby całe moje życie gdzieś zawsze te audiobooki ze mną były. Potem pamiętam, że była przerwa dość długa, ale to chyba dlatego, że no już nie słuchałam bajek w audiobookach, a jakby w świecie właśnie chyba audiobooków była, no była przerwa, no nic się nie działo, dopiero tam w roku dwa tysiące piętnastym, coś takiego. Wróciłam do audiobooków i wróciłam mm, przez Fonopolis. Fonopolis już chyba nie istnieje. Oni wtedy nagrali super produkcję Wiedźmina. To była cudowna sprawa, słuchałam tego namiętnie. Ta seria nie została skończona, ale tak się wkręciłam w, w audiobooki, bo tam trzeba było czekać na jakby kolejny tom. Oni też nie wszystko zrealizowali, mm, więc zaczęłam słuchać też innych rzeczy, między innymi na przykład trylogii husyckiej, która też była zrobiona na superprodukcję. Yy, nie było jeszcze wtedy, albo przynajmniej ja nie znalazłam, albo nie pamiętam, yy, żeby były programy z audiobookami, jakby bazy audio, audiobooków, więc po prostu szukałam na internecie. I pamiętam, yy, że znalazłam pana, który na swojej stronie yy, publikował amatorsko nagrywane przez siebie audiobooki. I w pewnym momencie napisał, że bardzo mu przykro, on znika, nie będzie już mógł publikować swoich audiobooków. <laughs> Pamiętam, że w ogóle nagrywał wtedy Pratchetta, a do tej pory chyba nikt nie nagrywa Pratchetta. Mm, więc to było takie półlegalne, bo nie miał do tego praw autorskich, ja sobie to tam gdzieś robił na jakiejś stronie. I zamknął tą stronę, zamknął ten projekt i napisał, że dlatego, że teraz będzie nagrywał dla Storytel. Więc bardzo ciekawa, bo jednak zawsze czekałam, aż wrzuci jakiegoś nowego audiobooka. Zajrzałam na Storytel i odkryłam po prostu coś niesamowitego, czyli bazę audiobooków. I tak się w sumie zaczęła moja przygoda, że teraz praktycznie oprócz książek, komiksów i filmów cały czas mam ze sobą słuchawki i jeżeli jadę na rowerze, sprzątam w mieszkaniu, <laughs> robię pranie, robię wszystkie te czynności, które nie pozwalają mi na czytanie książki, jest ze mną audiobook lub podcast kryminalny. Głównie właśnie od lat korzystam, od właśnie pięciu lat korzystam z platformy Storytel, która też jest dla mnie korzystna, ponieważ mogę płacić, używać jej normalnie za granicą i mogę też płacić za nią zagraniczną kartą. Tak jak na przykład, wiecie, jest problem z niektórymi platformami streamingowymi, tak przy Storytel nie było tego problemu, co jest dla mnie bardzo dużym ułatwieniem. Skąd w ogóle pomysł na odcinek? Pomysł na odcinek wziął się z tego, że w czasie kwarantanny Empik Go zaproponował darmowe użytkowanie swojej aplikacji, na której znajdują się właśnie nie ty, też nie tylko audiobooki, ale też ebooki. Stwierdziłam, że kurczę, jak za darmo, <laughs> to przetestuję. I powiem wam, że byłam i dalej jestem bardzo mile zaskoczona, bo od jakiegoś czasu nie umiałam tak do końca znaleźć dla siebie czegoś na Storytelu, a jakby nową, świeżą bazę audiobooków odkryłam w Empik Go. Więc sobie słucham i postanowiłam, że zrobię wam porównanie. Do tego dołączę jeszcze porównanie e, audioteki. Z takich e, <laughs> konkretnych rzeczy. Jak wybieram, a wiem, że dużo ludzi nie jest w stanie się przekonać do audiobooków, bo włącza sobie jakiegoś pierwszego lepszego i mu, no nie wiem, nie pasuje lektor i tak dalej. Ja mam listę swoich ulubionych mm, lektorów i zazwyczaj słucham wed- według po prostu tego, co nagrali. No właśnie na przykład jednym z moich ulubionych lektorów jest Wojciech Masiak czy Filip Kosior, Rochsioma, Rochsiema, Rochsiemianowski. Problem z nazwiskami. Jacek Rozenek. No ale Jacek Rozenek jest mega popularną osobą i też bardzo, bardzo lubię jego, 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 jego głos i też bardzo często jakby nie wybieram po tytułach, tylko wybieram po prostu po tym, co oni nagrali. Drugą kategorią do wybierania audiobooków, żeby ich słuchać, jest tak, że ja bardzo często słucham książek, które już znam. Czyli na przykład moja jedna z moich ulubionych sag o patrolach Sergieja Łukajenki. Ja ją przeczytałam dwa albo trzy razy i chciałam sobie ją znowu powtórzyć, bo bardzo ją lubię, jednak było mi szkoda czasu, bo czytanie zajmuje jakby więcej czasu, więc wybrałam audiobooka i przesłuchałam sobie to w parę dni. Tak samo było z moją ulubioną serią Roberta M. Wagnera. Bardzo miał wyjść następny tom, a nie, po prostu nie miałam czasu do wyjścia tego tomu, po prostu czytania tych wszystkich pozycji, więc na rowerek czy do jak jechałam do pracy pociągiem, audiobook, przesłuchałam całą serię, którą swoją drogą bardzo polecam, nie tylko w audiobooku, ale także jako książkę. Jedna z najlepszych polskich fantastyk, no powiem szczerze, że u mnie stoi na równi z Wiedźminem, o ile nawet go odrobinę nie wyprzedza. Jeżeli chodzi o platformy, w Empiku macie dwie opcje na wypożyczenie. Albo płacicie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i macie wtedy dostęp do wszystkich audiobooków oraz e-booków, albo płacicie tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w zależności czy chcecie e-booki czy audiobooki. Tak, ogólnie spoko. Jeżeli chodzi o Storytel, to tam jest stała kwota trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt groszy i jest dostęp do wszystkich audiobooków i e-booków. Przy czym w Empik Go jest dużo więcej e-booków. Ta ilość audiobooków jest, mi się wydaje, porównywalna. Jeżeli chodzi o audiotekę, dla mnie audioteka to jest trochę taki dziwny twór i jest mi bardzo przykro, dlatego że w audiotece znajdują się audiobooki książek, które chciałabym sobie na przykład powtórzyć, na przykład jak książki Jo Nesbo, których nie znajdę ani na Storytel, ani na Empik Go, a tam to wygląda następująco. Płaci się dziewiętnaście złotych miesięcznie za abonament.
I dostaje się dostęp do jednego audiobooka miesięcznie. Albo można no, te audiobooki wykupować sobie za kwoty tam podane, tam w okolicach trzydziestu złotych tak jakoś jest. Co wydaje mi się dosyć sporą no bo, kwotą, no bo trzydzieści cztery już zapłacę w Storytel i mam nielimitowany dostęp do wszystkich audiobooków. A jednak ta oferta nie jest aż tak różniąca się, bo okej, no Jo Nesbø nie znalazłam jeszcze paru innych mm, może książek, ale to jest czasami kwestia czasu, wydaje mi się kwestia licencji, bo to się zmienia. Więc y, zoba- zobaczymy, jak to będzie. Y, a teraz Wam pokażę troszeczkę tych aplikacji, jak wyglądają od środka i trochę Wam o nich opowiem, bo to jest bardzo ciekawa sprawa. Zacznijmy od tej, od której <laughs> używam najdłużej i chyba jestem do, do niej najbardziej e, przyzwyczajona. Aplikacja jest bardzo prosta i bardzo e, kolorowa, jeżeli chodzi o e, zakładki i kategorie. One są już wyszczególnione na pierwszej stronie. Jest o właśnie, co aktualnie się słucha, to też jest fajne. Nie dziwcie się czasami, jakie tam są tytuły, ponieważ ja się ostatnio kontem Storytel dzielę i to w ogóle nie przeszkadza. Jakby chyba dwie osoby mogą z tego legalnie korzystać i, i, i nie, nie widzę żadnego problemu, żeby mi to na przykład osobiście przeszkadzało. Od tej drugiej osoby też nie słyszałam żadnych skarg, żeby miała jakieś problemy, jeżeli słuchamy. Tylko czasami po prostu w odtwarzaczu muszę przełączyć. Yy, mamy takie, na ikonkach mamy oznaczenia, jeżeli są okularki i słuchawki, to znaczy, że to można także znaleźć w audiobooku. Wszystko będzie dobrze, seria Storytel oryginal, tak, Storytel ma właśnie swoje produkcje oryginalne, to też jest bardzo ciekawe. Więc mamy te takie kategorie na pierwszej stronie. Mamy też wybór kategorii jakby tutaj i one są z obrazkami. Ja jestem do tego przyzwyczajona, ale troszeczkę dla mnie tu jest taki miszmasz i dość ciężko jest mi się w tym czasami odnaleźć, mimo tego, że ko- korzystam z tego od lat. U mnie najczęściej tak wyszukuję po prostu po autorach, czyli na przykład wchodzę sobie albo przez wyszukiwarkę, albo w moją półkę i po prostu jadę do, wiem, że na przykład Filip Kosior czytał Zmorojewo, więc po prostu sobie wchodzę w Filipa Kosiora i oglądam sobie, jakie książki ostatnio właśnie użyczę głosu i sobie je po prostu przesłuchuję. Ja jestem do tego przyzwyczajona, aczkolwiek wiem, że to jest straszny miszmasz <laughs> i to może faktycznie, faktycznie przeszkadzać. Jeżeli chodzi o odtwarzacz na Storytelu, potem wam pokażę różnicę. Ja ogólnie też byłam do niego przyzwyczajona, uważałam, że jest świetny i, i genialny. Można sobie robić zakładeczki, można sobie ściągnąć i słuchać offline tutaj, można sobie przyspieszać, przyspieszać tą produkcję. Ja zazwyczaj słucham na jeden zero albo jeden dwadzieścia pięć, zależy od lektora.
Można sobie tutaj przeskoczyć do po prostu spisu treści, do, do, do jakby kolejnych rozdziałów. No i można sobie ustawić wyłącznik czasowy. Dla mnie to jest genialna rzecz, bo ja niestety mam tak, że lub, lubię sobie też czasami po prostu poleżeć z tym audiobookiem, a ja wiem, że zasnę, więc ustawiam sobie mój czas tak mniej więcej na zaśnięcie przy audiobooku, to jest dwadzieścia minut, więc sobie to ustawiam i w tej aplikacji to jest super, że jeżeli ma-, mamy te dwadzieścia minut i za te dwadzieścia minut włączy się ta drzemka, to mogę w-, w-, wrócić. Po prostu jest wróć do ostatniego momentu, który tam przesłuchiwałeś. Czyli mogę się cofnąć do te dwadzieścia minut, jeżeli zasnęłam wcześniej. A ja tak mówię, trochę ciężko mi jest po prostu ją krytykować, bo ja pięć lat się nią posługuję i jestem do niej przyzwyczajona. przyzwyczajona. Ale przez Empik Go odkryłam rzeczy, <laughs> które jednak mogłyby być lepsze. U góry mamy od razu zakładki e-booki, audiobooki i podcasty, co jest właśnie w większym trochę miszmaszu w Storytelu. Jeżeli chodzi o audiobooki, to to nas teraz najbardziej interesuje, mają bardzo podobny podział. Jeżeli widzicie tutaj najpopularniejsze nowości, wstrząsający kryminał, wydaje mi się, że po prostu ten podział jest, jest, jest właśnie bardzo podobny, tylko tutaj już nie ma tego podziału na te takie kategorie, jak tam możemy sobie jeszcze z boczków w Storytelu wybrać. Jeżeli chodzi o szukanie, no to o, no nie, fa-, patrzcie, są kategorie, faktycznie. Ale jeżeli chodzi o bibliotekę, no to tutaj są rzeczy, które sobie e, ostatni raz e, słuchałam. Ostatnio sobie powtarzałam wszystkie książki e, Marty Kisiel w audiobooku. A jeżeli chodzi o sam odtwarzacz, to jest to, co mi przeszkadza. Dwie rzeczy, które mi bardzo przeszkadzają w tym odtwarzaczu. Od razu jak go włączam, on startuje. Jeżeli chodzi o to, co mnie bardzo interesuje, czyli ten włącznik, wyłącznik czasowy, jest świetna sprawa, ponieważ jest napisane, jest, kiedy jest koniec tego rozdziału i kiedy jest koniec następnego rozdziału. Czyli mogę sobie po prostu idealnie ustawić tak, żeby to się ewentualnie skończyło w tym, a nie innym momencie. I mogę sobie ustawiać sama liczbę jakby godzin. Nie mam tylko do wybiorę piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt minut, tak jak mam w Storytel. Więc dla mnie to jest bardzo, bardzo duży, duży plus. Strasznie mi się to podoba. Co jeszcze na plus? Pobieranie, no to wiadomo. Rozdziały tam tak, tak samo, tylko że tutaj się poświetla, na którym po prostu są te rozdziały opisane, a tam są tylko wyszczególnione minutki. Reszta jest cała podobna. I chyba można właśnie zmienić na, na tryb jazdy samochodem. I nie jeżdżę samochodem, więc nie jest mi to potrzebne. Dla mnie ta aplikacja jest trochę bardziej przejrzysta niż aplikacja Storytelu. Łatwiej mi się troszeczkę po niej poruszać. Wydaje mi się bardziej czytelna, jest mniej nadźgane, więc, więc może, może, może dlatego. Cenowo są podobne, więc jestem, tak wydaje mi się, że będę korzystała z nich naprzemiennie. Bo jest, jest oczywiście, jeżeli chodzi o content, są, są, jest wiele rzeczy, które się powtarzają i to nie jest problem, ale znajdują się też y, rzeczy, które, no, których nie mam albo na jednym, albo na drugim. Jeżeli chodzi znowu o audiotekę, Audioteka jest w ogóle bardzo ładna kolorystycznie. <laughs> Podoba mi się. No tylko właśnie te jej dziwny, dziwny motyw korzystania. Nie, nie do końca jestem przekonana o tym, że musiałabym, jakby tylko miesięcznie mogłabym sobie wybrać za tą kwotę jednego audiobooka, chyba że ja coś źle rozumiem, ale no tak to wygląda. Dostaje się punkty, które można przeznaczyć na wydanie na audiobooka albo wykupić sobie audiobooka za, za pieniążki. Można sobie godzinę zawsze przesłuchać, czy ten audiobook się podoba, co jest spoko. Też rozdziały, o tutaj w ogóle śmiesznie, bo jest po prostu rozdziały numeracja, a bez minut, a <laughs> w Storytel są tylko minuty bez opisów rozdziałów, ale w Empik Go mamy wszystko, więc tutaj Empik Go znowu, znowu na plus. Jeżeli chodzi o ten czasowy, też jest fajnie, bo jest inny czas, koniec rozdziału, koniec następnego rozdziału, więc tutaj też to całkiem nieźle wypada. Ta audio katalog, powiem wam, że jest też jest bardzo ładna i przejrzysta ta aplikacja, więc jest mi szkoda, bo ja naprawdę z miłą, z miłą chęcią bym sobie posłuchała paru rzeczy, które się tu znajdują, ponieważ nie ma, na przykład tak jak Jo Nesbo, no nie mam, nie jestem w stanie ani dostać tego na Empik Go, ani na Storytel. No i, a ja je wszystkie znam, bo je wszystkie przeczytałam, wiesz, a, więc aż tak bardzo, bardzo mi nie zależy. Trochę niefajnie. Jestem ciekawa, jak to jest z licencjami. Mam nadzieję, że może kiedyś i, i Storytel, i, i Empik Go będą miały może licencję na Nesbo, bo z miłą chęcią bym sobie to powtórzyła. Szczególnie też tam nagrywali to bardzo fajni, lekt-, fajni lektorzy, a jedna to nawet była po prostu super produkcja, chyba Nietoperz, i była tam seria lektorów, więc było to bardzo fajne. No niestety. Więc tak, no dla mnie w tym momencie jestem przyzwyczajona najbardziej do Storytel, ale jakby w tym, a w, jakby w korzystaniu z aplikacji dla mnie najbardziej wygrywa Empik Go. Więc jest, i który naprawdę ma niesamowitą bibliotekę, jest bardzo, bardzo dużo rzeczy. Oczywiście są, wiadomo, że są rzeczy, które znajdziecie tylko na Storytel i tylko na Empik Go, ale cena jest taka, że na przykład można sobie zmieniać co miesiąc. To jest właśnie chyba bardzo, bardzo fajne. Okej, no i tak generalnie to tyle, jeżeli chodzi o aplikację do słuchania audiobooków. Więc hej, dajcie znać, czy lubicie, jakie są wasze ulubione audiobooki, czy macie swoich ulubionych lektorów. Z miłą chęcią się o tym dowiem. Do zobaczenia. Hej!